Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski,
Dobry. Lechosław Olszewski.
<laughs> a z nami Nebbiolo. E, myślę, że taki szczep, na który e, czekaliśmy. Luca Bosio, e, Nebbiolo d'Alba, mm, rocznik dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty. E, mieliśmy pinoty, e, atakowaliśmy Francją, ale i pinoty z innych miejsc. E,
Ale cały czas szukaliśmy Nebbiolo.
tak, szukaliśmy, szukaliśmy Nebbiolo, dlatego że to taki szczep, który pewnie myśląc o Włoszech przychodzi nam od razu do głowy, zaraz pewnie po Sangiovese. Są zwolennicy Toskanii, są zwolennicy Piemontu. W związku z tym, że mamy e, taką aurę, która raczej kojarzy mi się właśnie piemoncko, e, zdecydowaliśmy się, zdecydowaliśmy się na, na Nebbiolo, e, najwyższy czas. Mam nadzieję, że to wino Was zaskoczy. E, no i pokażę też tą odmianę trochę z innej strony, dlatego że przeważnie znamy ją z takiego, z takiej wysokiej półki Barolo. Nie wszystkich nas na nie, na to Barolo stać. Często pijemy Barolo za wcześnie, więc mamy takie wyobrażenie, że to wino o bardzo wysokich taninach, bardzo wysokiej kwasowości. W gruncie rzeczy trochę gruchocze nam <laughs> podniebienie, natomiast ono może mieć także inne, inne wydania i nawet za młodu może sprawiać, sprawiać przyjemność, prawda?
Tak, i w szczególności dwie apelacje, Nebbiolo d'Alba, którą mamy, i Nebbiolo Langhe.
Mhm. Mhm.
Tak, Nebbiolo z włoskiego nebbia, czyli mgła, trochę się odnosi do tych takich warunków jesiennych. Nebbiolo późno dojrzewa i bardzo często już zmienia kolor liści, już mamy tą wczesną jesień, czasem nawet to jest późny październik albo nawet początek listopada, kiedy się dopiero zbiera Nebbiolo, więc ta, ta taka jesienna mgła już się pojawia w winnicach i stąd chyba jest ta nazwa właśnie nawiązująca do tego. I Nebbiolo, tak jak, jak mówiłeś, ma w swojej genezie, ma w swojej, w swoim tym kodzie D N A zaznaczoną kwasowość, taninę, ma też taką, taki fajny profil czerwonego, słodko-kwaśnego owocu.
Mhm.
Wino <clears throat> z natury rzeczy dosyć, dosyć twarde, tak jak mówiłeś, przy tym młodym Barolo, no to plomby trzeszczą, tak?
Tak.
A, a my mamy tutaj wino z dwa tysiące dwudziestego rocznika, więc no, trzyletnie wino, które nie jest na aż tak wysokim poziomie ekstrakcji, jak to się robi w, chociażby w Barolo czy w sąsiednim Barbaresco, które się znajduje dosłownie górkę dalej, bo, bo jesteśmy w, tutaj w, w, w Neive, w tej, w tej, w tym miasteczku i w tej, i w tej gminie.
Mhm. Mhm.
A więc tutaj będziemy mieli do czynienia z bardziej taką delikatną, zwiewną, ale także charakterną stroną Nebbiolo i powiedziałbym, że jest to naprawdę taki reprezentant, na którym się można uczyć Nebbiolo w kontekście aromatyki.
No właśnie, bo e, mamy tu do czynienia z producentem e, tradycyjnym, klasycznym. E, klasycznym winiarnia powstała w latach, e, w latach sześćdziesiątych i e, w pewnym momencie po ukończeniu studiów enologicznych i, e, e, i stażach syn e, państwa Bosio, Luca, przejął, e, przejął winnicę. I nie stało się to, co e, może byście się spodziewali, że się stanie, to znaczy, że unowocześni, e, unowocześni e, winiarnię w taki sposób, że e, wprowadzi tam nowe małe beczki e, dębowe, e, że właśnie będzie turboekstrakcja, e, różne sposoby przyspieszania starzenia i tak dalej. Nic z tego się nie wydarzyło. On wprowadził konsekwentnie organiczną, e, organiczną uprawę, e, spontaniczną fermentację, e, starzenie w starych beczkach dwadzieścia cztery e, miesiące, wszystko e, zgodnie z tą tradycyjnym e, obej- obejściem e, z Nebbiolo, prawda?
No, jest też tutaj tro- trochę beczki francuskiej, ale nie jest to nowa beczka, która będzie tutaj rezonowała jakąś słodyczą czy, czy dodatkową taniną.
Mhm.
Jest w tej tradycyjnej recepturze dąb slawoński, slawoński z chorwacki dąb, który ma bardziej takie porowate drewno, więc on przyspiesza tą, tą mikrooksydację i łagodzenie.
Mhm.
Czas maceracji to jest dziesięć dni, więc to jest wszystko w, w takiej, powiedziałbym, normie, tak? Bo pamiętajmy, że Nebbiolo, jak jest wyekstraktowane, macerowane właśnie dłużej niż te dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie, no to ono staje się, staje się tą taką naprawdę takim tanicznym toporem. A tutaj <clears throat> wszystko pozostało w harmonii, wszystko jest w, w takiej idealnej dozie, jeżeli chodzi o te mm, parametry i kwasowości, i taniny, i mm, fantastyczny taki, taki soczysty, słodko-kwaśny właśnie owoc, taka e, <clears throat> tutaj jest i żurawina, jest taka wiśnia, jest, jest trochę, e, jest trochę jakiejś takiej mniej dojrzałej maliny, więc ja jestem pod wrażeniem.
Dużo poszycia leśnego, e, tutaj ta leśność, e, nie wiem, taka, e, czy jakby z, z mojego punktu widzenia najważniejsze jest to, że z jednej strony mamy naprawdę e, wszystkie cechy e, szczepowe, <laughs> tak? Z drugiej strony mamy świetną strukturę, e, czuje się tą elegancję i muśnięcie beczki, która zupełnie e, nie przykrywa wszystkich tych e, rzeczy. To są e, uzupełniające się kawałki i nie mamy tutaj e, jakby przeskalowania takiego, że jakaś część jakby zdecydowanie wpływa na inną. Świetna kompozycja, eleganckie, e, eleganckie wino. E, powiemy jeszcze, co, co czujemy w ustach, ale sam bukiet już e, myślę, że daje nam dużo przyjemności, prawda?
Tak, no jest to taki moment w, w, w naszym klubie, w, w bardzo, bardzo przyjemny, taki prawie, prawie że świąteczny, ale nie ze względu na, na jakąś porę <clears throat> świąteczną, która też jest powiedzmy w okolicach tych naszych dat, ale, ale chodzi o to, że możemy pokazać wino, które jest klasyczne, ale nie tylko klasyczne, jest winem z klasą.
Mhm. Świetne. No, bo jest tak, że czuć i kwasowość, czuć, e, czuć taniczność, ale cały czas mamy owoc, e, który nie opuszcza e, naszego podniebienia. Ono trwa, trwa e, na tylnej części, e, na tylnej części podniebienia. Kwasowość podbudowuje nam smak, wraca nam właśnie ta żurawina, o której e, mówiłeś. E, ten, e, ta końcówka naprawdę jest e, no, super przyjemna.
<clears throat> Tak, ta tanina, ona nie jest bolesna, ona troszeczkę ściąga na początku policzki, ale później e, odpuszcza i tak się delikatnie tylko turla po języku.
Mhm.
E, cały czas narasta w tym wszystkim e, ten, ten, te, to uczucie kwasowości, ale to nie jest pusty kwas, e, to, to wino nie jest kwaśne.
Mhm.
Tutaj mamy masę smaku e, i gdziekolwiek nie trafi, czy ta e, kwasowość, czy ta tanina w ustach, każdy zakamarek niesie masę ze sobą smaku tego właśnie owocu, plus tą taką kolejną sferę, tak, taki charakter właśnie trochę leśny, taki, taki liść jesienny.
Mhm.
Mamy też nutę trochę grzybową, więc <clears throat> Wino gastronomiczne na wskroś, ale jeżeli chcecie wie-, dowiedzieć się więcej o połączeniu tego wina z różnymi smakami, nagraliśmy osobny odcinek w naszym kąciku łączenia wina z jedzeniem, więc zapraszamy do przeklikania się na tamto wideo i życzymy miłego oglądania i
I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie e, Winoklubu, to powinniście to zrobić na stronie e, w w w kropka winoklub kropka p l jak najszybciej. Do zobaczenia.
do zobaczenia.